Cześć kochani, witam wszystkich bardzo serdecznie. Jeżeli uczysz się dopiero tradingu, bądź chcesz dowiedzieć się nowych rzeczy, bądź po prostu zacząć od podstaw, to pamiętaj, że pierwszy link pod tym filmem jest to link do bezpłatnego kursu pod tytułem Twój kurs tradingu. Jest to kurs, który wprowadzi cię w świat tradingu, kryptowalut, handlu na rynkach od totalnych podstaw. Jest to kurs oczywiście bezpłatny, wystarczy kliknąć w link, zostawić swojego maila, następnie odbieram bezpłatnie. Kurs będzie aktualizowany we wtorki i czwartki w odpowiedzi na wasze powtarzające się pytania na różne tematy z dziedziny tradingu. Kochani, dzisiaj kolejna świąteczna analiza. Jak wiecie, wczoraj mieliśmy kolejną analizę, czyli 26 grudnia. No, tutaj powinno być 12, nie 11. Sekundka. No tak, zaraz to poprawię. To powinien być oczywiście grudzień, to była analiza z wczoraj. O czym mówiliśmy wczoraj? Wczoraj, jak wiecie, mówiłem o tym, że może być kontynuacja ruchu wzrostowego, tutaj w okolicy poziomu 26 300, 27 300. Tak, zgodnie z analizą, którą oczywiście opublikowałem 25 grudnia, gdzie strzałką określiłem możliwy ruch wzrostowy i cena jak najbardziej wzrosła do tych wszystkich poziomów, które po drodze wyznaczyłem. Pamiętajcie, że po to są te poziomy wyznaczone, żeby po kolei brać te zyski. Ok, analiza w 100% zrealizowana. Jak możecie zobaczyć na moim rachunku, który jest tutaj podłączony do Forex Factory, gdzie widać wpłaty i wypłaty na rachunku realnym, też widzicie aktualny zysk, jest 64% zysku przez ostatni miesiąc z hakiem i zysk wynosi 44 466 zł. I na ten moment, na tym rachunku, jak możecie sobie tutaj, gdy klikniecie, to możecie zobaczyć, że została tylko jedna bardzo mała pozycja na wzrosty, ponieważ już wszystkie inne zamknąłem. Dlaczego wszystkie pozycje zamknąłem? Bo cena miała wzrosnąć, wzrosła, wszystkie poziomy zrealizowane. Po drodze oczywiście zamykałem po części pozycję w zysku, żeby już zysk wziąć i gdy cena wróci, to być na zero bądź na chociaż małym plusie. Teraz wszystkie poziomy osiągnięte, więc wszystko już zamknąłem. Zresztą na moim rachunku też możecie zobaczyć, o, właśnie ta pozycja została tutaj zamknięta, nie mam w tym momencie już żadnych pozycji na rachunku, zostało tutaj 105 tysięcy, jeżeli chodzi o zysk i na ten moment nie mam żadnych pozycji otwartych. Nie o zysk, tylko chodziło mi o saldo rachunku. Pamiętajcie oczywiście, że to, o czym mówię, nie są to rekomendacje inwestycyjne. Cały czas sobie mówiłem o tych wzrostach, czy nawet już wcześniej, w październiku, zresztą może każdy z Was sobie cofnąć nagrania, czy moje analizy na YouTube, na YouTubie, na Facebooku, czy też na TradingView. Już od października mówiłem o możliwych wzrostach, cały czas Wam te analizy udostępniam przed tym, jak cokolwiek się wydarzy. Też macie podgląd do moich pozycji. I co jest bardzo ważne, teraz z tych pozycji wyszedłem i na ten moment nie będę robił dosłownie nic. Dlaczego? Dlatego, że jak możecie zobaczyć, na rynku w tym momencie pojawiła się zwiększona wartość transakcji, a ruchy cenowe, jak widzicie, są góra, dół, znów wzrost, znów spadek, pewnego rodzaju chwilowa konsolidacja się tworzy.
Więc dla mnie są to poziomy, w których po prostu ja odpuszczam. Również patrząc na cykliczność czy przewagi rynkowe, no tutaj w tym momencie może być teraz chwilowa konsolidacja, czy nawet jakieś próby korekt, więc ja w tym momencie po prostu odpuszczam ten rynek, swój zysk z rynku wziąłem, w ponad miesiąc 64% zysku zrobione. Do większości oczywiście tych informacji mieliście dostęp przed tym, jak cokolwiek się wydarzyło, tak, ponieważ gdy mogę, to się dzielę tym, co się może dalej wydarzyć, określam ruch strzałką, często z tego korzystacie, więc dzięki oczywiście też za te pozytywne komentarze. Tutaj tak ostatnio też było nawet tutaj z ostatnią analizą, tak, gdzie określiliśmy możliwy ruch wzrostowy, też się to zrealizowało. I ważna rzecz, pamiętajcie o tym, żeby się nie skupiać na tym, że cena bitcoina jest po 25 tysięcy i tak dalej, bo dla nas, jako dla traderów, najważniejsze jest to, aby wziąć kawałek ruchu. Nieważne, czy to będzie po cenie 3000 dolarów do 4000, czy będzie to 25 tysięcy do 26 tysięcy w ruchu cenowym. Więc o tym pamiętajcie też, gdy korzystacie z dźwigni, korzystajcie z niej mądrze, bo ona sama w sobie z ryzyka ona sama w sobie nie zwiększa, więc taka krótka aktualizacja świąteczna. Dzięki oczywiście za taką dużą liczbę komentarzy, łapek w górę i oczywiście też za kolejne życzenia. Ewa napisała, zrobiłeś najlepszy prezent na święta. <laughs> Dziękuję bardzo. Dziękuję tutaj za te wszystkie komentarze, to mnie bardzo motywuje. Tutaj nawet Goryl ostatnio napisał, Radek, zmiażdżyłeś wszystkich hejterów wynikami. No oczywiście, że tak, tutaj nie ma nic, do czego ktokolwiek może coś napisać logicznego, składnego. Przed tym, jak coś się wydarzy, określam ruch strzałką. Też macie podgląd do moich pozycji. W tym momencie już wszystkie zamknąłem. I co? I na ten moment, kochani, będę czekał. Na co? Na to, żeby na wykresie pojawiły się znów jakieś miejsca, które będą dobrymi miejscami, żeby podjąć jakiekolwiek decyzje, czy wzrostowe, czy spadkowe. Więc co? Teraz po prostu odchodzę od Bitcoina na dzień, może dwa i po prostu czekam na to, aby właśnie coś się wydarzyło, żeby wykres pokazał może przewagę kupujących, sprzedających i dopiero wtedy zacznę dalej działać i będę oczywiście Was o tym informował. Pamiętajcie, kochani, o linkach w opisie. Udostępnijcie ten film dalej dla innych osób, żeby widzieli, jak to się robi na żywo i też jakie efekty z tego mogą być. I również oczywiście, żeby każdy zobaczył, że jak najbardziej na rynkach da się działać w sposób bezpieczny, zarabiać, pokazać wszystko na żywo, a nie tylko gadać różne historie. Pamiętajcie, nie słuchajcie bankrutów, skupiajcie się na tym, żeby wszystko mieć oczywiście przed ruchem, bo to jest najważniejsza rzecz dla Was, żeby rozumieć to, co ma się wydarzyć w przyszłości, żeby z tego skorzystać, a to, że potem zobaczycie, jakie są możliwe z tego wyniki, to jest tylko dodatek. Najważniejsze jest to, żebyście skupili się na tym, dlaczego, jaka pozycja miała być otwarta, gdzie jaki kierunek ruchu. Jako jedna osoba z naprawdę, naprawdę nielicznych udostępniam wszystko przed tym, jak coś się wydarzy, strzałką od ponad już 2 lat, w formie ze strzałką od pół roku, bo wcześniej liczyłem przewagi. I bardzo, jak widzicie, skuteczność jest wysoka, 80-90%, jest to bardzo wyjątkowe i cieszę się, że możecie z tego korzystać. Korzystajcie z tego mądrze, bezpiecznie A ja jeszcze przez jakiś czas będę się oczywiście dzielił, czy tutaj swoimi oznaczeniami co do ruchów, jeżeli chodzi o strzałki, czy też tutaj swoim podglądem do rachunku na żywo, gdzie jak widzicie bardzo dużo osób w ogóle zaczęło to kopiować po prostu, tak? Czy nawet po prostu obserwować. Dobra, kochani, już nie przedłużam. Dziękuję wam za dzisiaj serdecznie. Pytaliście, widziałem o Ethereum, o Bitcoina. Czytam te wszystkie komentarze, na wszystkie wybaczcie, że nie nadążam odpowiadać, ale po prostu jest ich naprawdę bardzo dużo, czy na Facebooku, czy na YouTubie, czy na TradingView. Więc spokojnie czytam wszystko, ale na ten moment robię chwilę przerwy od Bitcoina, swój ruch wzięty i tak wygląda skuteczny, bezpieczny, logiczny handel, bo rynek sam w sobie nie jest ryzykowny, rynek sam w sobie nie jest nieprzewidywalny. Jak ktoś mówi, że rynki są ryzykowne, to widocznie nie zna się na tym, jak ograniczać ryzyko, a ktoś mówi, że rynku się nie da przewidzieć, to jest tylko jego opinia, widocznie po prostu ta osoba tego nie potrafi zrobić. Podejście logiczne jest bezpieczne, zrozumiałe i jak widzicie bardzo skuteczne. Dobra, pozdrawiam serdecznie, wesołych świąt i życzę Wam też szczęśliwego nowego roku, ale jeszcze przed nowym rokiem myślę, że będzie jakieś nagranie. Dobra, uzbrajamy się w cierpliwość, czekamy, co robi dalej Bitcoin i słyszymy się w kolejnych nagraniach. Cześć!